Dzień dobry, świetliki, witajcie. Mam dla Was dzisiaj temat o tym, jak nasza percepcja, nasze postrzeganie i nasz odbiór tego, co widzimy, będzie mieć wpływ na bieg zdarzeń. Bardzo, myślę, ważny temat, jeżeli chcemy, żeby nasze życie było takim, jak sobie wymarzyliśmy. Zacznijmy od tego, że mamy zmysły zewnętrzne i wewnętrzne. Zmysły zewnętrzne to są nasze zewnętrzne oczy, usta, uszy, nos, zmysł dotyku, czyli dłonie, albo w ogóle skóra i smak. I zmysły zewnętrzne to są detektory, czyli one będą wykrywać to, co jest na zewnątrz nas. I jaki jest mechanizm? Że detektory wykrywają jakieś zdarzenie. To może być cokolwiek. Pada deszcz, jest zimno, czerwona fala i zawsze trafiasz na czerwone. Albo coś miało być, a nie jest, ktoś się spóźnił, ktoś czegoś nie zrobił, co miał zrobić. I detektory wykrywają to, co jest na zewnątrz, po czym przesyłają sygnał do mózgu, a mózg szuka podobieństwa. Aha, ten miał zrobić to i to, ale nie zrobił. I to nie jest jego pierwszy raz. Umysł wyszukał, że to już jest jego 258 raz, kiedy on mi obiecał, a nie zrobił. Albo umysł widzi czerwoną falę i mówi sobie, wczoraj też mnie to spotkało. Czyli zaczyna szukać podobieństw. Pada deszcz. Twoje oczy to wykrywają. Pada deszcz. I umysł zaczyna szukać. Z czym ja to kojarzę? Słaby nastrój, zimno, jesień, listopad, niskie ciśnienie, trzeba kawę, w domu nie ma kawy, nie mam czasu pójść do sklepu. I zaczyna się ten kołowrotek w głowie. I co nam to robi? I jak tak się dzieje, a tak się dzieje, to to zaczynają się budzić emocje. Dlatego, że umysł jest tak skonstruowany, że to jest a. Zapis przeszłości, czyli nic nowego nie wymyśli, będzie jedynie szukał podobieństw do przeszłości, pewnych odnośników, że to się kiedyś wydarzyło, będzie łączył fakty na zasadzie wgranego programu i skojarzeń. Aha, że jak pada deszcz, to gdzieś usłyszałem i jestem tak uwarunkowany, że pewnie jest niskie ciśnienie, no to pewnie nie będę mieć dużo energii, no to trzeba kawę. Czyli na zasadzie skojarzeń umysł sobie połączy te wydarzenia. I budzą się w nas emocje, bo umysł też specjalnie jest tak skonstruowany, żeby nas ostrzegać. Hej, przygotuj się na kolejną czerwoną falę. Albo hej, już szukaj tej kawy, bo za chwilę będziesz się fatalnie czuł, bo będziesz miał niskie ciśnienie i mało energii. To jest zadanie umysłu. Chce nas chronić. I tak jakoś dziwnie jest uwarunkowany, że wyszukuje to, co jest trudne. I jak my tak płyniemy w tych skojarzeniach, i jak my tak słuchamy tego umysłu, jak my się tak przywiązujemy do tego, co on nam tam opowiada, to budzą się w nas emocje. Jak budzą się w nas emocje, to jak nie jesteśmy uważni, jak nie wiemy, to zaczynamy płynąć w emocjach. Czyli zaczynamy emitować zdenerwowanie, złość, niecierpliwość, lęk, niepokój, poczucie winy, och, mogłam wyjść wcześniej z domu. I jak zaczynamy emitować emocje, to dostajemy tego więcej. No i zaczynamy się kręcić w kółko. I zauważcie, jak my bardzo jesteśmy przywiązani do tego, co wykrywają nasze detektory. To jest nieprawdopodobne. Jak my wierzymy w to, co widzą nasze detektory, nasze oczy, co słyszą nasze uszy. I jak my tak się do tego przywiązujemy, no to najczęściej lądujemy w emocjach. A później już na zasadzie pewnej kuli śniegowej, ponieważ wyemitowaliśmy emocje, no to wracają do nas emocje, czyli jeszcze więcej tego, co wyemitowaliśmy, co posłaliśmy w świat, jeszcze więcej sytuacji.
I choćby nam się darzyło bardzo dobrze, to przywiązując się do tego, co widzą nasze detektory, zmysły zewnętrzne, przywiązując się do tego emocjonalnie, to choćby nam się darzyło na zewnątrz wspaniale, to my i tak mamy niewielką szansę zobaczyć, że okej, no tutaj było czerwone, ale na kolejnych światłach albo jak za 4 godziny już była zielona fala, ale nie. My się spodziewamy też na powrocie czerwonej fali i korka. Więc przywiązanie do tego, co nasze zmysły zewnętrzne widzą i reagowanie emocjonalne emocjami powoduje, że kręcimy się w kółko i dostajemy bardzo często to, czego nie chcemy. I mówimy, ale w moim życiu się nic nie zmienia. Życie jest trudne, życie jest ciężkie. Ludzie są tacy, owacy i kręcimy się w kółko. No to teraz jak z tego wyjść? <clears throat> Po pierwsze, mamy zmysły zewnętrzne, ale mamy też zmysły wewnętrzne. Czyli nasz wewnętrzny wzrok, wewnętrzny słuch, wewnętrzny węch, wewnętrzny dotyk i wewnętrzny smak. I to są nasze projektory, które pomagają nam zaprojektować rzeczywistość. No, sztuką jest tylko zaufać bardziej projektorom, aniżeli detektorom. To jest... My to często czujemy gdzieś podskórnie, że to jest coś ważnego, a jednocześnie to przywiązanie do tych detektorów bywa bardzo silne. Więc jak sobie uświadomimy, że mam jeszcze projektory, zmysły wewnętrzne, które mogą zaprojektować dla mnie moją przyszłość i zmienić zdarzeń bieg, albo przynajmniej zmienić moje postrzeganie tego, co się wydarza, a to już jest ogromna zmiana, to może warto nauczyć się pracować z tymi naszymi projektorami. Bo teraz wyobraź sobie taką sytuację, taką samą, czyli tak, pada deszcz Umysł tam robi nawijkę i nie spodziewajmy się, że umysł zamilknie. No ja myślę, że to się udało niewielu, że umysł milczy. Ostatnio słuchałam, Eckhart Tolle podzielił się tym, że w zasadzie on przez większość czasu ma już ciszę w umyśle. No to jest przekozak, tak? Więc to jest wielki człowiek. No ale większość z nas będzie miała do końca życia ten chaos <laughs> w głowie. A zatem, no tak będzie, czyli nasze detektory wykrywają pada deszcz. Zaczyna się ten kołowrotek w głowie, ta młócka, tak? Czyli te skojarzenia, ciśnienie, energia, kawa, spóźniłam się, korek, czerwona fala i tak dalej. Jeżeli my jesteśmy tego świadomi, to możemy uruchomić naszego obserwatora, który po pierwsze zaobserwuje ten chaos myśli i ten ciąg myślowy, ten nasz kołowrotek. Obserwator to jest ktoś, kto się nie przywiązuje emocjonalnie, czyli już jest dobrze, czyli już nie wpadam w emocje, a jeśli wpadam, to tak tylko ciut. Albo już niekoniecznie w całości, może tylko do pasa, może tylko do kolan, może tylko do kostek. I to już jest lepiej, bo już przestaje emitować tak ogromną ilość emocji. Tutaj ważna uwaga. Ja się nie naciskam na to, żeby nie czuć emocji. Nie robię na sobie, nie nakładam takiej presji. Raczej mój stosunek do emocji jest taki: o, jest, pojawiły się, to ja mogę teraz przećwiczyć, poćwiczyć transformację emocji w uczucia, żeby to było takie nawykowe, takie już po iluś tam razach, po iluś tam set razach, żeby to było takie pyk, działa. Bo jestem świadoma, jak ogromną moc mają moje uczucia i to, co ja energetycznie wokół siebie rozsiewam, rozsyłam. Więc to nie chodzi o to, żeby unikać emocji. To nie chodzi o to, żeby się bać emocji. Bo ja Ci tu powiedziałam w jakimś filmie, że to jest nocnik i że to jest w ogóle niefajne. Ale to jest. Więc my tego nie zamrażamy, my od tego nie uciekamy, my się tego nie boimy. Bo emocje będą się pojawiać, one będą przychodzić. To, o czym teraz mówię, to jest, możemy zmniejszyć Ich natężenie. Jak my uruchomimy tego obserwatora, jak my włączymy trochę więcej świadomości, aha, już mi tam brzęczy mój wewnętrzny, ukochany <laughs> głos, już mi tam opowiada jakieś historie. Okej, to ja to mogę tylko poobserwować, a niekoniecznie wierzę. Mogę się nawet zaciekawić, co on tam nowego wymyślił, chociaż pewnie nic nowego nie wymyśli, tylko będzie leciał pętlą myślową. Okej, widzę cię. I już mam trochę mniej w sobie emocji, czyli trochę już jakby mniej się zapadam w tym nocniku i już jest trochę lepiej. Oczywiście to nie zawsze tak się da. Są różne zdarzenia i ten umysł tam przywołuje różne historie i jak my kiedyś zamroziliśmy emocje, uniknęliśmy ich, zatrzasnęliśmy je w sobie, nie wiedzieliśmy, co z nimi zrobić i one nas ogarnęły, a my nie chcieliśmy ich ujawniać, bośmy się bali. My robimy różne rzeczy z naszymi emocjami. Albo na przykład uwielbiamy się taplać w emocjach. Nie wiem, czy wiecie, ale każdy z nas ma taką swoją pewną ulubioną częstotliwość emocjonalną. To też tak nawykowo. No i teraz sobie pomyślcie, tak? Czy nawykowo reagujesz na kogoś płaczem, złością czy lękiem? No, co ci wyjdzie? Może masz taki standard <laughs> częstotliwości lęk, albo złość, albo wstyd na przykład. No więc my też się trochę przywiązujemy do emocji. To też jest nawyk. Reagujemy tak samo, nawykowo. Więc jak mamy takie silne nawyki, jak często wpadamy w emocje, to co tu zrobić, żeby powoli się wycofywać z tego procesu, uczyć się czegoś innego? No właśnie. Po pierwsze, zaufać projektorom, a po drugie nauczyć się transformowania emocji w uczucia. Czyli jaki to jest proces? Daję na przykładzie. Wstajesz rano, pada deszcz. Obserwator już obserwuje. Aha, że przyszedł ten tutaj i opowiada. Bez sensu, miała być wiosna, kiedy będzie wiosna, będzie niskie ciśnienie, znowu się będę źle czuć, nie mam siły, nie mam kawy, nie mam kiedy kupić, znowu się spóźnię do pracy i w ogóle na pewno będzie czerwona fala. I obserwujesz. No ale emocje się w tobie pojawiają. To co warto zrobić? To warto przetransformować emocje na uczucia.
Ja Ci mogę opowiedzieć ten proces, ale to będzie tylko z głowy. Tego procesu warto doświadczyć. Może nagram kiedyś takie opowiadanie o tym, jak to się transformuje, ale to jest takie, wiecie, cukierek przez papierek. Natomiast jak my umiemy przetransformować, czyli jak ja już zauważam, że mnie złość poniesła, albo jak już od razu mi się ciśnienie podniosło i jest gdzieś we mnie właśnie jakaś nerwowość, niecierpliwość, albo jak czuję, że już wpadam w jakiś lęk, w jakiś niepokój, to wtedy ma nastąpić właśnie taka transformacja. <clears throat> Czyli zrobić coś w sobie, w ciele, nie tu, nie tu, w ciele, w sobie, uruchomić proces, który pozwoli mi poczuć spokój, ochotę, odwagę, a nawet radość z tego, że pada deszcz. I my, słuchajcie, robimy często ten proces, <clears throat> no bo <clears throat> myśmy się nasłuchali, że oha, no dobra, ale to uciesz się, że pada deszcz. I my wiemy, tak, że możemy zmienić postrzeganie danej rzeczy, tylko my to wiemy rozumowo. A emocje są w ciele, a uczucia są w ciele. Więc rozumowo to się nie robi. Znaczy można, tylko to słabo działa. A jak my to zrobimy z ciała, to wtedy zaczynamy w ciele czuć więcej spokoju, rozluźnienia, ochoty, odwagi, radości, entuzjazmu, ekscytacji. I zaczynamy tym wibrować, to wysyłać do lustra. Bo to chodzi tak naprawdę, co twoje ciało, jakie emocje bądź jakie uczucia wysyła. Czym ty emanujesz? Jaką energię czuć od ciebie? Energię strachu, złości, wstydu, czy może spokoju, ochoty, akceptacji, odwagi, radości? To polega na tym czuciu, na tych niewidzialnych falach, które każdy z nas odbiera.
Więc jak robimy sobie transformację emocji w uczucia, to jest super. To, co nam pomaga w transformacji emocji w uczucia, to są nasze projektory, czyli wewnętrzne zmysły. To jest jeden z elementów transformacji emocji w uczucia. Czyli możesz sobie, co z tego, że twoje detektory widzą deszcz na zewnątrz, twoje oczy widzą deszcz, twoje projektory mogą sobie wyobrazić ciebie tańczącą w deszczu, tańczącego w deszczu. Mogą sobie wyobrazić, poczuć z tym wewnętrznym zmysłem spokojną jazdę do pracy. Możesz sobie wyobrazić, zwizualizować, usłyszeć, poczuć, że masz zieloną falę. Zrobić to przed wyjściem z domu, czyli zrobić, najprościej mówiąc, pewną wizualizację, ale wizualizacja to jest takie trochę mylne słowo, bo wizualizacja kojarzy się z tym, że mam to tylko zobaczyć, a jeden zmysł to za mało. Im więcej zmysłów my włączymy, naszych wewnętrznych zmysłów, do naszego wyobrażenia, tym będzie silniejsze uruchomienie uczuć. I właśnie, jak my będziemy o tym pamiętać, że mam projektory, mogę sobie wyobrazić różne rzeczy, poczuć, wewnętrznym zmysłem posmakować, dotknąć, usłyszeć. I jak my to wyobrażenie zakotwiczymy emocjami, to zaczynamy emanować inną energią. I nagle co z tego, że moje oczy wykryły deszcz i czerwona fala? To przestaje mieć znaczenie. Dlatego, że ty swoje postrzeganie przeniosłeś na to, co wykreowały twoje projektory. Już idzie inna energia, już lustro odebrało od ciebie uczucia. Więc oczekuj, spodziewaj się zwrotu tego samego. I to jest kwestia naprawdę uwierzenia w projektory, kotwiczenia tego, co wykreują twoje wewnętrzne zmysły, kotwiczenia tego wszystkimi zmysłami.
Bo to będzie budziło uczucia. My natomiast świetnie potrafimy sobie wykreować kiepskie zakończenia. No przecież to jest to samo, o czym teraz mówię, tylko w drugą stronę. <laughs> Możemy sobie wyobrazić, że na pewno będzie kolejka, na pewno nie dostanę, na pewno nie będzie. To jest taka sama praca naszymi projektorami, tylko w stronę nocnika. A teraz zapraszam, żeby mieć taką uwagę, że się odklejam od detektorów, obserwuję tutaj tą całą aferę. Ona zawsze będzie, <laughs> albo bardzo często będzie, dopóki nie popracujemy nad innym nawykiem i uruchamiam projektory, czyli wewnętrzne zmysły. Zakotwiczam się na to dobre zakończenie. Zakotwiczam się na to, co chcę, żeby mi się zdarzyło. I zaczynam wysyłać inną częstotliwość, inną energię do lustra. I wiem, że po prostu to wróci. Będzie pewnie potrzebowało chwilę czasu, ale wróci. Także <clears throat> używajcie swoich projektorów. Może ostatnia rzecz, żebym jeszcze to dodała. Jak sobie projektujecie coś dużego, coś ważnego dla Was. Czyli to nie jest ta sytuacja z deszczem, ale jakaś duża, ważna, nie wiem, jakiś ważny kontrakt chcesz podpisać, albo chcesz coś dużego dla Ciebie. Nie chcę tu wymyślać, bo każdy będzie miał swoje, ale coś dużego, coś też odległego w czasie, że Ty potrzebujesz pokonać drogę, wykonać pewne działanie. To też używaj do tego projektorów. To są właśnie te nasze wizualizacje, zakotwiczanie naszej wizji wszystkimi emocjami. To będzie budzić w nas uczucia, tym będziemy emanować na zewnątrz, do lustra. I tu ważna rzecz. <laughs> Jak ty wiesz, że potrzebujesz wykonać pewną pracę i to nie stanie się z dziś na jutro, bo kilka działań jest potrzebnych, to nie wątp. To nie niecierpliw się. To nie oczekuj. Bo jeżeli my pracujemy projektorami i przychodzi zwątpienie, oczekiwanie, zniecierpliwienie, takie tupanie nogami, to spadamy do nocnika, to spadamy do emocji. To przychodzi zniecierpliwienie, to przychodzi złość, to przychodzi niepokój.
Więc tu ważne jest, ustal sobie i trzymaj standard swojej częstotliwości. Ja nagram o tym jeszcze film, żeby to bardziej wyjaśnić. Bo to chodzi o to, żebyś się utrzymał na fali uczuć. Czyli nie wątp, nie oczekuj, nie tup nogami, że to musi być już. Projektuj, używaj projektorów. Projektuj, projektuj, projektuj. I luz. Rzutujesz na lustro. Będzie. Tam kucharz ci te klocki składa. To takie piękne zdanie, że no, jak jeszcze nie gotowe, jak jeszcze nie masz, no jak nie masz jeszcze, to widać jeszcze nie gotowe. Nie idziesz do knajpy i nie poganiasz kucharza, hej panie, no głodny jestem. Więc tutaj też nie poganiamy kucharza, no tam się klocki składają. A jak poganiamy, to wpadamy do nocnika i spadamy z naszej energii i wibracji, jak to się szumnie ostatnio nazywa. Kochani, detektory, projektory. Masz wszystkie narzędzia, żeby kreować swoje życie takie, jakie chcesz mieć. Po prostu ich używaj. Baw się projektorami. Kreuj dużo. Kreuj wielkie rzeczy. Niech to będzie w luzie, w radości. Baw się tym. Baw się swoimi zmysłami wewnętrznymi ile chcesz i zobaczysz, co się wydarzy, co się stanie. Nie bój się tego. To jest przecudne uczucie, kiedy nagle w całości po prostu czujesz wszechogarniającą cię radość i pewność, że to, co chcesz, już jest twoje i to nie ma żadnego znaczenia, że teraz tego nie ma. Ale ty wiesz, że to jest, bo ty to po prostu czujesz każdą komórką ciała. Takich uczuć wam życzę, bo to naprawdę niesie i... Dobra, no muszę to powiedzieć, chociaż ten film będzie długi, ale ja mam takie doświadczenie, że jak my się wprowadzamy w taki stan, <clears throat> takiego wszechogarniającego uczucia, to może być radość, entuzjazm, odwaga, miłość, akceptacja, ale chodzi bardziej o to, że jakby w całości jesteś, czujesz to każdą komórką ciała. To wtedy jakby to jest takie, to czujesz, że wskakujesz na tą zelandowską falę szczęścia. To jest absolutnie moje doświadczenie, że ten stan jakby sprawiał, że ja wskakuję na moją falę szczęścia i już tylko koordynuję i już tylko byle nie zgubić tego uczucia, byle tylko go utrzymać i wtedy płyniesz na fali szczęścia i nawet nie wiesz, Jak Ci się to wszystko układa i skąd się to wzięło. I w ogóle tak patrzysz i mówisz, no ja nie wiem skąd to wszystko, ale dziękuję, przyjmuję i proszę o więcej. I zaczynasz emitować, a wszechświat mówi, jasne, proszę, jedziemy. Tyle, bo nigdy nie skończę tego filmu. Dziękuję pięknie za wszystkie komentarze, lajki, subskrypcje, wszystko co do mnie wysyłacie. Pięknie Wam dziękuję. Będą następne filmy, także do kolejnego. Dużo dobrego dla Was wszystkich.